Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Dzisiaj będę komentował grę z internetowej Ligi Go Iglo z drugiej rundy, którą rozegrali Janusz oraz Epifania. Widzimy, Janusz wygrał o 19,5 punkta. I spójrzmy, jak do tego doszło. Wykres mówi, że mamy ciekawą grę, bo najpierw fuseki białe zdobyły przewagę, potem mamy jakieś obustronne błędy, bo taki zygzak, taka piła zawsze oznacza, że jest sobie na planszy jakaś grupa, której status może się bardzo, ale to bardzo zmienić, zależnie od tego, jaki ruch zostanie zagrany. No i generalnie z tych komplikacji to czarne wyszły obronną ręką i nawet zdobyły przewagę. A teraz chodźmy do partii. Mamy takie fuseki. Czarny podchodzi od tej strony. No jest to oczywiście możliwe, chociaż to nie jest najbardziej naturalny ruch. Naturalne byłoby podchodzenie tutaj, bądź zabezpieczenie tego narożnika, tak mi się wydaje. Ale tak oczywiście też można grać. Biały się cofa, czarny gra tak. No w zasadzie nic złego nie byłoby na przykład z zagraniem tutaj. No poza tym, że biały wcale nie ma obowiązku kończyć joseki tak, jak się je zawsze dawniej kończyło. Może nawet zostawić w tym momencie kamienie i zagrać powiedzmy tu, bo to też jest ważny ruch. Ale czarne zagrały tutaj, białe odpowiadają prawidłowo, czarne odchodzą od joseki i białe decydują się zagrać ruch, który psuje kształt przeciwnikowi, bo czarny bardzo by chciał tu zagrać. I gdyby na przykład białe wzięły narożnik, to czarny prawdopodobnie zdobyłby sentę. No jest trochę przekoncentrowany, ale trudno tę grupę atakować, więc mógłby sobie spokojnie zagrać gdzie indziej, na przykład tutaj, tak mi się wydaje. Jeśli białe decydują się zagrać tak, no czarne biorą drugi ważny punkt i teraz białe się cofnęły. Co jest zabawne, to to, że była teraz możliwość zagrania tak i przejścia, prawda, do standardowego joseki, gdzie wybieramy w tej chwili między zabezpieczeniem narożnika, tak jak w partii, a zagraniem tutaj. Więc tak naprawdę otrzymujemy bardzo podobną pozycję co w joseki, tylko bez tych wszystkich wymian, które cały czas biały teraz może zagrać. Jedyna różnica jest taka, że czarny w tym momencie mógłby też zagrać tutaj na przykład i jakoś te kamienie przycisnąć, wzmocnić swoje. Na pewno byłby to interesujący ruch. Pewnie wypadałoby, żeby się biały po nim w jakiś sposób zabezpieczył, nie wiem, czy odskakując gdzieś tu, czy budując tutaj kształt. Zamiast tego czarny zagrał tu i to się wydaje małe, że jeżeli ta grupa jest stabilna, no to ten ruch jest niepotrzebny, jeśli nie jest stabilna, to ją wzmocnijmy tak, bądź odskakując.
Po tym ruchu biały zdobywa na początku lekką przewagę. Gra tu. I teraz czarny nie kończy joseki, bo ruch najbardziej prawidłowy byłby tutaj, tylko próbuje zredukować tutaj ten główny teren białego. Biały wzmacnia te kamienie. Tak, w tym momencie atakuje ten kamień. Jest to oczywiście logiczne. Natomiast jak widzimy, możliwość zagrania takiego Atari, który w dodatku bardzo spłaszcza tę grupę przeciwnika, to jest zawsze ruch, który chcemy chętnie zagrać i po odpowiedzi cokolwiek tutaj wybierzemy, będzie odrobinę silniejsze. Czarny wzmacnia tę grupę, biały tutaj prawidłowo ją podcina. Czarny gra tutaj i teraz biały niespodziewanie zostawia. Dlaczego niespodziewanie? Otóż dlatego, że te kamienie są słabe. One są zasadniczo prawie otoczone przez białe, więc byłby sens zaatakować je od razu jakimś takim ruchem. Być może byłby też sens naciśnięcia tutaj. Prawdopodobnie czarny by chciał odpowiedzieć, bo jeśli nie odpowie, to ta grupa jest po prostu bardzo, bardzo mała i niewygodnie się nią będzie grać. Więc to jest w zasadzie sente. A jeśli ten ruch wrzucimy, to te kamienie są jeszcze słabsze i z jeszcze większą siłą można by na nie nacisnąć. Także odpuszczenie tutaj tej okazji do ataku jest trochę błędem. Czarne grają tutaj i ten ruch też mi się niezbyt podoba. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że tutaj mamy niezaopiekowaną słabą grupę. Że można by po prostu nawet zagrozić tym połączeniem, a w momencie, kiedy przeciwnik się zabezpieczy, to wyskoczyć w taki czy w inny sposób. I wtedy my wykonaliśmy parę pożytecznych ruchów rozwijających pozycję czarnych tutaj, a biały po prostu zagrał parę kamieni, kształt mu jeszcze można dodatkowo trochę zepsuć. I wydaje się, że czarny na tej sekwencji zyskuje, o ile tylko będzie pamiętał, że te kamienie należy zabezpieczyć. Natomiast dalsza gra to jest jakaś taka seria decyzji, które nie biorą tej grupy pod uwagę po prostu. Poza wszystkim ten kamień trochę w dziwnej relacji jest do tego, co się dzieje tutaj. Być może jakąś opcją byłoby najpierw tu zakręcić, żeby trochę ten kształt przeciwnika zepsuć i jeśli otrzymamy jakąś odpowiedź, to zawsze jest możliwość na przykład zagrania podwójnego Hane.
Jak widzimy, skutek jest bardzo podobny jak dogranie tutaj na początku, a jednocześnie trochę wzięliśmy terenu, trochę spowodowaliśmy, że ta grupa białych jakoś tak niezgrabnie zagina się do wewnątrz, więc byłoby to jakaś korzyść lokalna. Po tym ruchu no, biały zagrywa standardowo, na zasadzie przeciwnik się rozszerzył, więc na brzegu, więc uniemożliwiamy mu domknięcie narożnika. Czarne grają tak i znowu stosują tę strategię co tutaj. No myślę, że w tym momencie nie jest to najszczęśliwsza decyzja, z prostego powodu, że już jedną słabą grupę mamy i po co tworzyć następną, że warto by po prostu pozwolić przeciwnikowi w ten czy może w inny sposób dograć swoje i teraz po prostu zacząć jakoś grać na tę grupę. Może tak, może nawet coś takiego mogłoby mieć sens, że dalej spłaszczamy tę pozycję przeciwnika i w pewnym momencie uda nam się tę grupę zabezpieczyć i zacząć brać jakieś punkty. Po tym ruchu no biały również podobnie jak tutaj przyciska narożnik. Tym razem tu wychodzi dalej, no biorąc pod uwagę, że czarny raczej będzie się chciał łączyć z tym kamieniem i gra tu. To znowu mi się wydaje taka decyzja nie biorąca pod uwagę dwóch już słabości przeciwnika. Że na pewno jakimś rodzajem sensownej decyzji byłoby granie tutaj czy tutaj i osłabianie tej grupy. Ciekawym, chociaż takim trochę spekulatywnym ruchem, zakładającym, że przeciwnik nie do końca skutecznie będzie się bronić, byłaby nawet taka czapeczka. Znaczy, no nie jest to mój ulubiony ruch, bo prawdopodobnie istnieją jakieś sekwencje, w których czarny ucieka, biały jeszcze musi udowodnić, że ta jego pozycja ma sens, natomiast przynajmniej ten kamień coś robi. I być może udałoby się spowodować, że współpracowałby jakoś z tym kamieniem na przykład, że już jednego ruchu w centrum brakuje, żeby je połączyć. Ta grupa się nagle robi bardzo słaba i nawiązujemy jakąś grę. To jest taki ruch, który tylko bierze punkty, natomiast nie zwraca uwagi na sytuację taktyczną. Że czarny mógł w tym momencie po prostu zagrać tu, zagrozić jakoś połączeniem do tych kamieni. Jeśli się połączy, to jego pozycja nagle nabiera sensu. Że jest ściana naprzeciw tego wysokiego kamienia, daje mu szansę uciec. Tu jeszcze będziemy jakoś przeciwnika redukować i będzie dobrze. Tu czarny jednak zabezpiecza swój narożnik. Nie było to no super konieczne, bo co tutaj biały właściwie może zrobić? Tego się boimy.
No w najgorszym razie tutaj jest ko, albo dajemy po prostu przeciwnikowi bardzo małe życie. Tak by chyba w dodatku musiał zagrać, żeby to życie mieć. Na ten ruch musiałby odpowiedzieć. Na ten ruch musiałby odpowiedzieć. I wtedy można na przykład zagrać tak i kosztem tego dużego narożnika spowodować, że te kamienie są biedne, więc nawet gdyby jakaś biała sekwencja tutaj chodziła, to niekoniecznie jej się musimy bać. Więc ten ruch jest dość defensywny i biały mógł to spokojnie wykorzystać na wiele sposobów. Wzmocnił po prostu tę grupę. Może nie jest to najoptymalniejszy sposób, ale przynajmniej dodatkowo kładzie trochę nacisku na ten kamień, więc nie jest źle. Czarne wdrażają jakąś procedurę ratunkową. Tu niestety popełniają błąd, ponieważ nie jest dobrze doprowadzać do sytuacji, kiedy przeciwnik może nam zagrać Hanę. Tak jak tutaj. Lepiej było by może zagrać tutaj, może jeszcze lepiej byłoby wyskoczyć. Bo raczej tu nie będziemy między dwoma białymi ścianami szukać życia, tylko będziemy szukać takiej ucieczki, która porządnie przeciwnika zredukuje przy okazji, więc ten ruch mi się podobał. Tu biały gra Hanę. W zasadzie czarne miały jeszcze taką też standardową na takie sytuacje sekwencję obronną, że gramy kontrhanę z drugiej strony. Przeciwnik pewnie czuje się, że powinien zabezpieczyć. Gramy tu i biały też musi gdzieś dograć. Nie wiem, tutaj. Tu chyba jest najlepiej. A wtedy się okazuje, że ta czarna grupa jest całkiem solidna. No, nie nastąpiło to bez strat, bo tutaj biały się zbudował, no ale trzeba to jakoś przełknąć i grać dalej. W którymś momencie w przyszłości będziemy mogli po prostu spróbować tutaj takiej redukcji na linii sektorowej, ale przedtem wypadałoby się jakoś wzmocnić. No, tu cały czas chcemy grać. Tu być może jest też jakąś opcją. Generalnie troszczmy się o słabe grupy. Tu czarny zagrał od góry, biały zagrał tu. Do pomyślenia było podwójne hane, bo raczej nie boimy się czegoś takiego w momencie, kiedy i tak musimy się cofnąć.
No, cokolwiek by się nie stało, to jakoś bardzo niewygodny jest ten kształt czarnych. I białe bardzo dużo tutaj biorą na górze, także no, nawet jeśli ta grupa ucieknie i żyje, to widać, że biały bardzo dużo by na takim podwójnym hane zyskał. Czasami jak pokazuję rzeczy właśnie graczom gdzieś tak w okolicach 10 Q, to mówię, to jest ruch, który spowoduje, że będziecie mieli kamień więcej, że wam siła wzrośnie od samej jego znajomości i stosowania co jakiś czas. Tak więc w hane jest siła, w podwójnym hane również jest siła. Tu biały się po prostu cofnął, czarny kontynuuje. I no, po prostu odrobinę mniej wzięliśmy niż w tamtych sekwencjach. Tu biały jeszcze zapobiega łączeniu. Można, natomiast ta grupa jest już dosyć stabilna. I to był chyba najwyższy czas na jakiś atak tutaj. Czarny poprawia sobie kształt i zaczyna walczyć o tę grupę. Już nawet nie będziemy się zastanawiać, czy to jest optymalny ruch, czy można było zagrać lepiej. Ważne jest to, że biały w ogóle na to pozwolił. Biały powinien pierwszy zagrać ruch w tym regionie i to w sentę. Tu natomiast czarny w niezrozumiały sposób zostawia tę grupę, bo trzeba było albo grać w jej stronę, albo odskakiwać. W ostateczności warto by policzyć jakieś ruchy takie próbujące zrobić oczy, chociaż no zawsze ucieczka ma pierwszeństwo. Po tym ruchu białe grają tak agresywnie, natomiast no kierunek agresji znowu trochę nie ten. Otaczać od góry, grać takiego pipa, albo grozić łączeniem, bo tutaj się okazuje, że te kamienie czarne wcale nie są połączone i możemy im całą bazę oczną zabrać, żeby potem atakować z góry. Czarny gra tu lokalnie dobry ruch, ale ta grupa cały czas ma pierwszeństwo i biały odpowiada no brzydkim kształtem. Tak trzeba było zagrać po prostu. Tutaj tej wrzutki nie ma, bo jest Atari i ten kamień nie ucieka. Więc mamy kształt, wzmocniliśmy naszą dość niewielką grupę. Nawet mamy jakieś lokalne kontynuacje, bo możemy się tędy troszkę rozepchać.
Więc ten ruch to duża awaria, jeżeli chodzi o kształt. Czarny tu sobie kształt poprawia. Gra podwójne hany, nie bojąc się, że przeciwnik przetnie. A potem popełnia taki no, niespodziewany błąd, że jeśli tutaj już zagrał dobrze, to powinien wiedzieć, że nie ma szans, żeby te kamienie po cięciu przeżyły i można spokojnie tego kształtu tu nie naprawiać. Białe no, odpowiadają małym ruchem. Nawet lokalnie patrząc spokojnie można było zagrać tak. I teraz wreszcie następuje jakiś agresywny ruch przeciw tej grupie. Znowu, może bliżej, może bardziej z tej strony, ale słuszna intencja. Czarne jednak no, grają coś, co im pomaga zbudować kształt. Nie jestem fanem tego ruchu, raczej bym grał coś takiego i chyba nawet na ko, bo przeciwnik nie da, przeciwnika nie będzie stać na to, żeby tutaj bić w momencie, kiedy my będziemy budować kształt zmierzający do wyjścia. W ten sposób, czy może w ten, bo tutaj też mamy blisko kamienie. To myślę, że zawsze znalazłoby się mnóstwo ruchów w sentę pozwalających tę grupę zabezpieczyć i pozwalających grać to ko. Tu białe grają tak i w 9 przypadkach na 10 to jest dobra kara przeciwko takiemu wydłużeniu się w dół, bo przeciwnik musi się łączyć, żeby kamieni nie stracić. Ale to jest ten 10. przypadek, kiedy można było zagrać lepiej. Zmusić przeciwnika do łączenia, kompletnie zabrać mu bazę i trudno mi jest teraz wizualizować sekwencję, w której czarny ucieka. Więc prawdopodobnie wcześniej musiałby coś oddać za jakąś możliwość ucieczki. Tak to czarny tylko wzmacnia swój kształt. No i biały tam już wiele nie osiągnie. Tutaj coś gra, ale na ten ruch nawet nie trzeba odpowiadać. Można byłoby zmienić kierunek gry i na przykład zacząć tę grupę pytać, jak się czuje w momencie, kiedy ta czarna grupa obok jest silna. Pewnie biały jeszcze ma jak zareagować spokojnie. Natomiast no, musi nam najpierw wcisnąć teren, potem pewnie powinien zagrać jakiś ruch, który jest troszkę w powietrzu. Lokalnie chyba zyskaliśmy, globalnie cały czas jest kwestia tych wpływów, jakie tutaj biały ma, no ale może teraz jest moment, żeby coś z nimi zrobić. Jakimś ruchem w tych okolicach.
Tak to biały jako pierwszy zakręca, zdąża z tym ważnym ruchem, a potem gra takie gote w zasadzie. Cały czas tu były jakieś większe ruchy prawdopodobnie niż to wydłużenie się. Choćby ten jest ładny, bo jednocześnie, bo tutaj bierze trochę terenu, nie tylko ogranicza czarną grupę. Czarne wychodzą. No jeśli tutaj uważamy, że jest z tą grupą problem, no to może trochę lepszy byłby na przykład taki skok. Próbujemy się jakoś wzmocnić, jakoś połączyć. Może lepsze byłoby naciśnięcie tutaj, bo też nam coś w centrum buduje. Tu natomiast no zostawmy takie ruchy, a nuż będzie potem jakieś ko do zagrania, wtedy się przydadzą. A tu mamy kształt do poprawienia. I kamienie, które warto połączyć. Może tak, może tak ten kształt poprawić, nie wiem. Bo tutaj grając w ten sposób szkodzimy tej grupie, bo pojawia się powoli perspektywa jakiegoś cięcia tutaj. W tym momencie jest już ono w 100% możliwe i biały się zabezpiecza, no słusznie. Natomiast teraz zapomina się zabezpieczyć i to jest ten moment, kiedy gra przestaje być dobra dla białego, mimo tych fajnie zbudowanych wpływów, bo po prostu to cięcie i utrata tych kamieni byłoby potężną stratą. Obie strony jakoś tego nie grają, ale czarne dość sprytnie naciskają tutaj na ten kształt. Może jeszcze sprytniejszym sposobem byłoby zagranie tu i zmuszenie do łączenia. Tylko że tu chyba musimy jeszcze raz przynajmniej dograć, żeby chociaż może zagrozić tu, dać się nawet przeciąć. Nie, nic dobrego z tego nie wynika, nie mamy tutaj dalszej redukcji zbyt dużej. Tu biały znowu budują, co byłoby dobrym odruchem. Wspomagałoby również tę grupę, ale cały czas tutaj mamy to cięcie. I czarne tną. A od momentu, kiedy to cięcie następuje, to mają przewagę. Co gorsza, czarne dysponują jeszcze, jeśli biały się nie zabezpieczy, takim ruchem, prowadzącym do klasycznego connect and die. Więc tutaj też jest duża, duża strata, duży problem w kształcie, z którego czarne korzystają.
Tu biały się już zabezpiecza. No i gramy jakieś jose, ale wiadomym jest, że tej straty, bo to nie są tylko trzy kamienie, ale to jest kawał terenu dookoła nich. Plus tej straty nie da się już w zasadzie w żaden sposób skompensować, więc no w zasadzie pozostaje nam tylko obejrzenie dalszej gry. Po prostu dogrywany jest jose wszędzie, gdzie warto. Tu taka odpowiedź za pół punkta. No dobra, jest to ważne, bo jeśli białe zbiją, to czarne i tak muszą grać w gotę, więc gramy to gotę od razu i bierzemy troszkę więcej punktów. Generalnie jesteśmy już na etapie dosyć małych ruchów, więc nic ważnego tutaj się nie stanie. Czarne stać na to, żeby się zabezpieczyły i gra się kończy. No i wrażenie jest takie, że biały dominował w fuseki, natomiast potem nie skorzystał z możliwości ataku na kamienie przeciwnika i sam się dostał pod cięcie, więc zachęcałbym Epifanię do szukania w czasie gry trochę aktywniejszych rozwiązań. Budować już umiemy, więc oprócz budowania dodajmy jeszcze umiejętność ataku. Natomiast jeżeli chodzi o czarne, no to czarne duże ryzyko podjęły z tą słabą grupą i z budowaniem kolejnej słabej grupy w momencie, kiedy już jeden problem na planszy był. Takich rzeczy no raczyłbym unikać i wtedy się siła naprawdę wzmocni. Trzecia rzecz, pamiętamy o podwójnym hane. Podwójne hane powoduje, że zyskujemy jeden kamień siły. Dziękuję bardzo, do widzenia.